Podczas tej budowy najbardziej wyjątkowe było to, że musieliśmy ją prowadzić podczas ruchu, który odbywał się na autostradzie. Codziennie średnio przejeżdżało tą drogą siedemdziesiąt tysięcy pojazdów, co czyni w całym okresie budowy mniej więcej osiemnaście milionów pojazdów.
Mieliśmy dużo maszyn, dużo technologii, to nam wszystko pomogło, natomiast gdyby nie pracownicy, którzy z wielkim zaangażowaniem, wiele sobót, wiele niedziel, nocy, świąt w pracy, po to, żeby osiągnąć cel. dwudziestego listopada, godzina trzynasta, kiedy ostatni rozciągacz podniósł stół z nawierzchni, czyli zakończyliśmy roboty bitumiczne. To był ten dzień, który tak naprawdę finiszował, można powiedzieć, grubszą część robót.
Takim najbardziej wyjątkowym dniem był pierwszy dzień, kiedy została wprowadzona tymczasowa organizacja ruchu. Wszyscy obawiali się, że przy dużym natężeniu pierwszy dzień prac będzie jednym wielkim korkiem. Okazało się, że ruch odbywał się płynnie, bezpiecznie i to był dzień, w którym wszystkim kamień z serca spadł.
No, patrząc od strony matematycznej, to e, przybędzie trzydzieści trzy procent przepustowości.
Zwiększy się też poziom bezpieczeństwa, ponieważ zastosowaliśmy nowe systemy zabezpieczające drogę. Dodatkowo wprowadzamy system zarządzania ruchem, który też ułatwi komunikację z użytkownikami drogi.
Kierowcy będą musieli się nauczyć korzystać z tego trzeciego pasa. Te pierwsze dni będzie trzeba uważać.
Ten trzeci pas ma usprawnić przemieszczanie się, ale nie jest też powodem do tego, żeby jeździć bardzo szybko, bez odstępów. Musimy z niego wszyscy razem korzystać w sposób ostrożny, wtedy on będzie funkcjonował płynnie i bezpiecznie.
Dla mnie osobiście to duma i zadowolenie z tego, że to, co sobie zaplanowaliśmy, zrobiliśmy. Ciężką pracą, mozolną, ale daliśmy radę.
Oczywiście cieszymy się, że ta budowa się kończy, bo widzimy, że kierowcy też już czekają za tym trzecim pasem i myślę, że ten dzień otwarcia trzeciego pasa będzie takim dniem dla, dla wszystkich bardzo szczęśliwym.
Trzeci pas.
Mamy go.